Ej. Światła gaz, scena milknie, zostaje tylko prawda. Tu nie ma miejsca na legendy, co pękają pod ciężarem własnych bajek. Jak grasz wysoko, musisz mieć płuca ze stali, a jak grasz na pokaz, to kończysz w rękach tłumu, który cię przeżuje. Dziś nie gramy w P R, dziś jest rap, dziś jest werdykt. Dziś nie ma litości. Za wysoko polazłeś, ziom, teraz pada cegła. Chciałeś biegać z wilkami, a wyszło, żeś tylko brechtał. Tu nie ma litości, bo scena pamięta wszystko. Jak się robi ludzi w chuja, to wraca i to szybko. Wysoko polazłeś, ziom, teraz pada cegła. Chciałeś biegać z wilkami, a wyszło, żeś tylko obechtał. Tu nie ma litości, bo scena pamięta wszystko. Jak się robi ludzi w chuja, to wraca i to. Prowokator sceny, ja widzę typa, co ściemnia, co próbował grać gangstera, a kończy jak memnia. Zgrywałeś króla wolności, co wali prawdę na stół, a dziś prawda puka w okno i mordo robisz pod stół. Biznesy w stylu, patrzcie na mnie, zero planu, tylko szum. Więcej fleszy niż roboty, więcej paru niż rozum. Twoje ruchy jak butelki, głośne tylko jak się tłuką, a gdy trzeba było liczyć, zjadło cię to z wielkim hukiem. Nie jesteś żadnym graczem, tylko aktorem, co zgubił scenę. Maskę nosiłeś za długo, aż ci się wżarło jak brud sumienie. Twoje wizje, twoje prawdy, dziś to tania gra po to publikę. Prawdziwy facet nie płacze online, tylko bierze winę i znika z wynikiem. Palikot, widzę cię w kamerze, jak próbujesz grać niewinnych, ale prawda leży głęboko jak długi twoich inwestorów licznych. Myślałeś, że scena zapomni, w necie nic nie ginie. Twoje słowa jak banknot dyskontu niby są, ale tanie i cinie. Patrzysz w obiektyw i płaczesz, a ludzie patrzą i widzą, że to teatr desperata. Zgubił wizję i równowagę na między. Chciałeś zmienić rynek alkoholu i wyszła zmiana w kieszeniach tych, co ci zaufali. Dziś mówią, mordo, to była sceneria jak Lesek. Nie udawaj wizjonera, kiedy firma stoi w proch. Nie pomoże hype kampanię, ani polityczny szloch. Twoje życie to case study, jak się samemu robi krzywdę. Jak z głośnego prowokatora można zostać tylko wstydem. Twoje ruchy bez fundamentu, decyzje na farcie i dymie, a teraz zbierasz co zasiałeś i to się dzieje w realnym czasie.
Za wysoko polazłeś, ziom, teraz padasz jak cegła. Myślałeś, że będziesz ponad, ale to już poszło przeszłość. To na dalsze, co na blanem paściszko. Zbyt lubiłeś, a ty dziecko nasza złego suko.
Za wysoko polazłeś, ziom, teraz pada cegła. Myślałeś, że będziesz ponad, ale to już twoja przeszłość. Tu nie ma litości, scena pamięta wszystko. Z ludzi robiłeś żarty, dziś karmisz własne rykoszetko. I to tyle, mordo. Nie z nienawiści, z rachunku, którego nie zrobiłeś sam. Szacunek to waluta, której nie da się wydrukować, a rozliczenie zawsze przychodzi z opóźnieniem, ale przychodzi. Yeah, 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 yeah. I to tyle, mordo!